Jak skorzystać z wersji demonstracyjnych naszych aplikacji i dodatków do Subiekta GT? Najprostszym sposobem jest uruchomienie Subiekta GT i założenie nowego podmiotu. Możemy go nazwać podmiot demo, kreseczka i tak, żebyśmy wiedzieli, że jest to demo dla NIP-u, który jest standardowym NIP-em, który insert dodaje do podmiotu, wpisując dane przykładowe. Możemy sobie tutaj wpisać NIP, czyli same jedynki. Tak, taki NIP umożliwia tak naprawdę przetestowanie wersji demo naszych aplikacji. Oczywiście wpisanie tego NIP-u tutaj nie jest elementem, który uruchomi demo. Kolejnym krokiem, który należy wykonać, to jest naciśnięcie OK. Program zakłada nam bazę danych i my w tym momencie powinniśmy sobie wybrać wersję próbną i wpisać dane przykładowe. Tak będzie łatwiej, ponieważ zostaną tam umieszczone przykładowe wersje dokumentów handlowych, magazynowych, zamówień od klientów oraz zostaną założeni kontrahenci. To skróci czas testowania aplikacji, kiedy nie będziemy musieli generować dokumentów. Oczywiście możemy w tym podmiocie wygenerować dokumenty dodatkowo nasze, założyć swoje kartoteki, ale pamiętajmy, że to będzie podmiot, który będzie miał dane przykładowe. Ja teraz kliknę OK, system przejdzie do zakładania nowej bazy i tworzenia obiektów i wpisywania danych. Zobaczymy, jak to wygląda po zakończeniu. OK, podmiot demo został utworzony. Mamy tutaj do wyboru dwóch użytkowników, szef i Jan Kowalski. My zalecamy korzystanie z szefa. Wchodzimy oczywiście bez hasła. W przypadku pytania numer licencji nic tutaj nie wpisujemy. Podmiot nam będzie działał 45 dni, tak jak producent tutaj informuje. I teraz sprawdźmy. Powinniśmy mieć tutaj w zestawieniach jeden z modułów, który był wcześniej doinstalowany. Wszystkie com. Analiza sprzedaży według asortymentu, jak i ruch towaru. Uruchommy i dodatek się uruchamia, nie informując nas o tym, że dany NIP jest nieodpowiedni do uruchomienia danego modułu. Sprawdźmy sobie tutaj w administracji parametry, dane podmiotu. Mamy NIP z jedynkami automatycznie założony, podmiot. Mamy tutaj też dokumenty sprzedaży. Jeżeli zobaczymy sobie zamówienia od klientów, również są i dokumenty magazynowe. Również mamy tutaj wszystkie rodzaje dokumentów magazynowych, na których możemy testować sobie nasze dodatki. I to byłoby tyle. Zapraszamy do testów. Do usłyszenia.